Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w studiu gościmy zespół Revolution, a w zasadzie jedną trzecią zespołu. Jest to Maja Kucharska i Filip Nowacki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę opowiedzcie, jak to się zaczęło, jak się zaczęła przygoda z zespołem Revolution, jak się tworzył zespół.
Zaczęło się od tego w sumie, że kolega do mnie napisał. Mówi, dawaj, zwolniło się miejsce, bo grali wtedy w szkole y, muzycznej Yamaha. Y, no i tak o, dostaję sobie ten wiadomość od kolegi, nie? Mówi, żebym przyszedł, bo no, koleżanka odeszła jedna, więc ja mówię, dobra, chciałbym sobie pograć akurat, właśnie nie mam z kim, to jestem chętny. No i tak zostaliśmy ze sobą do, do tej pory. No i gram.
Tak.
Mhm. Czyli początki Wasze to szkoła Yamaha, tak?
Gramy.
Tam zaczynaliście.
Tak, tak, jako szkolny zespół, tak.
Mhm. I tam się wszyscy poznaliście.
Tak, wszyscy się tam poznaliśmy. No ja wcześniej chodziłam z Filipem do szkoły, to się kojarzyliśmy. Więc mi się wydaje, że tak mniej więcej z widzenia się kojarzyliśmy, ale tak osobiście to poznaliśmy się właśnie na pierwszej próbie zespołu.
Mhm. Teraz jesteście już takim zespołem Revolution, który gra na imprezach, już nie jako przedstawiciele szkoły Yamaha, tak?
Tak, yy, zaczęliśmy w szkole muzycznej, ale bardzo dobrze nam się współpracowało i stwierdziliśmy, że zaczniemy grać na własną rękę, żeby w końcu tą swoją nazwę, swój zespół wypromować i żeby ludzie znali nas z tego, że właśnie jesteśmy Revolution, a nie jakimś tam zespołem szkolnym.
Mhm. Mhm. Ale pewnie y, wspominacie dobrze szkołę.
Tak, bardzo dobrze wspominamy szkołę, dostaliśmy bardzo dużo pomocy i rozwinęliśmy się. Dużo bezcennych wskazówek dostaliśmy na każdej próbie. Mi się wydaje, że pozwoliło nam się to rozwinąć w dobrą stronę.
Mhm. Y, powinniśmy to zrobić na początku, ale przedstawcie y, skład zespołu.
No to Angelika na wokalu oraz gra na basie. Tak samo jest Emilka, która również śpiewa i gra na basie. Oliwia gra na klawiszach i jeszcze jest Paweł na perkusji, a my jesteśmy gitarzystami.
Mhm. Y, można o Was powiedzieć, że zespół Revolution to zespół rockowy.
Wydaje mi się, że tak, na pewno.
Tak.
I gracie w tej chwili covery, tak? Opieracie swój repertuar na coverach.
Tak, covery. Na razie tak. Jesteśmy w trakcie przygotowywania własnego.
Czy wie pani co, to rockowy, tak wahamy się, rock, tutaj taki pop, czasami metal, nie?
Za dużo powiedziane?
Ale tak docelowo, jak jeśli mamy robić swój repertuar, no to raczej rock, nie?
To za- zależy, tak, tak, tak. Raczej taki rockowy, tak, tak.
Mhm.
Najlepiej się czujemy w tych klimatach właśnie.
A kto wybiera utwory do repertuaru, który gracie na koncertach?
Raczej wspólnie.
Raczej
Wspólnie?
Wspólnie się dogadujemy, kto co komu pasuje, czy wokalista da radę zaśpiewać, tutaj no.
wspólnie za... tak, dogadujemy się, tak, tak. Tak.
Więc
No i przeważnie, ogólnie mamy podobny gust muzyczny, więc przeważnie kłótni nie ma na ten temat.
Mhm. I często wybieracie, bo już miałam okazję nieraz słuchać waszych koncertów, wybieracie takie utwory z lat dziewięćdziesiątych, czasami starsze, prawda?
Tak.
osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte.
Tak, tak.
Głównie.
Wydaje mi się, że po prostu musimy y, zrobić wszystko, żeby ta muzyka nie zginęła, bo wydaje mi się, że coraz więcej młodzieży słucha innych rzeczy, a właśnie takie hity jakoś tak giną gdzieś na tle tych nowych utworów, a no przecież to są fajne piosenki, nie?
No, dokładnie.
<laughs> Czy w ogóle na co dzień słuchacie tej muzyki osobiście, prywatnie?
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie. Ogólnie inspirujemy się, szczególnie mi się wydaje, polskim rockiem, bo no jesteśmy w Polsce, jesteśmy Polakami, więc stwierdziliśmy, że polska muzyka zdecydowanie powinna jakoś tak przodować w naszym repertuarze.
Czyli jeszcze macie taką misję swoją troszkę.
Można tak, można tak powiedzieć.
Można tak powiedzieć, tak.
Mhm. A czy w ogóle trudno się gra covery?
Tak.
W zależności od piosenki.
W zależności od piosenki, ale wydaje mi się, że jeżeli chcemy jak najwiarygodniej po prostu oddać klimat utworu, to no, potrafimy siedzieć godzinami i wsłuchiwać się w najdrobniejsze szczegóły piosenki, żeby jakoś nie zgubić tego uroku piosenki, nie?
Mhm. Mhm. Ale macie takie y, założenie, że chcecie jakiś swój element wprowadzić do, do utworu, do coveru?
Zdarza się jakieś tam solówki, czy na gitarze, czy na perkusji.
Głównie jakiś popis gitarowy pewnie, nie?
Tak, i perkusyjne też zdecydowanie. <laughs>
Czy w ogóle się lubicie między sobą?
No nie da się nie lubić, no jak się gra razem, no to ciężko.
Czasem nawet trzeba.
Tak.
Żeby wszystko grało.
Tak, żeby wszystko zgra- grało, żeby się zgrać, to trzeba się lubić zdecydowanie.
Mhm. A gdzie gracie w ogóle? Gdzie was można zobaczyć, usłyszeć?
Teraz to tak, o, gdzie nas wezmą? <laughs> To, to na takiej zasadzie na razie działa, nie?
No, głównie na takich piknikach, na wakacjach, bo jak jest na przykład jesień, zima, to jest taki martwy sezon.
Mhm.
Nie ma w sumie gdzie występować, więc przeważnie właśnie te takie pikniki, czy I P A, czy te jakieś początek wakacji, czy zakończenie wakacji, to przeważnie w takich miejscach występujemy.
Czyli ten sezon wakacyjny to jest taki fajny czas, żeby się pokazać, prawda?
Tak, najlepszy sezon, zdecydowanie.
Żeby się ludziom, społeczeństwu pokazać, że jest taki zespół, że jesteście stąd, promować tą muzykę i pokazać się.
Tak.
Ostatnio też niedawno byliście z wizytą w Urzędzie Miasta w Ropczycach. I jak wrażenia? Czy w ogóle Was to motywuje bardziej? Jak jesteście doceniani?
Myślę, że na pewno. Jednak to daje takiego kopniaka, żeby, żeby zacząć coś swojego tworzyć.
Y, szybciej niż <laughs> zakładaliśmy, na pewno, bo to już jest taka trochę, może nie presja, ale jednak jakaś motywacja, żeby zacząć y, jakoś udzielać się coraz bardziej.
Mhm.
Taka myśl, żeby brnąć w to dalej.
Wiem.
Tak.
E, Wiem też, e, możemy zdradzić, że jakieś tam nowe pomysły się zrodziły właśnie z tej wizyty z panem burmistrzem. Powiedzcie, zdradźcie coś, gdzie będzie was można usłyszeć niedługo, niebawem, w połączeniu z pewnym wydarzeniem.
Y, tak, będzie potańcówka dla młodzieży. Zorganizowaliśmy to razem y, z Radą Młodzieżową. Będzie szóstego września, my będziemy grać na początku, a później będzie D J.
Także oczywiście wszystkich z tego miejsca zapraszamy na tę potańcówkę.
Tak.
E, powiedzcie jeszcze, mm, jakie macie marzenia i plany muzyczne?
No, rozwinąć się w scenie muzycznej.
Zdecydowanie.
<laughs>
Tak, zdecydowanie się rozwinąć, co jest bardzo ciężkie w tych czasach. Ogólnie jakoś tak się przebić.
No, wie pani, jak coś, jak się robi coś, co się lubi, to tak inaczej jest to robić, nie? Nie, że musisz, tylko no.
Nadmieniliście, że macie też jakieś, pracujecie nad własnym repertuarem, macie taki plan. I jak, na jakim jesteście etapie?
No na razie tak w sumie próbujemy coś stworzyć swojego, bo y, ciężko jest w ogóle y, wpaść w taki rytm tworzenia. Y, szukamy swojego brzmienia zdecydowanie, bo
Czyli w jakim kierunku w ogóle będzie szło?
tak właśnie, bo co innego nam się dobrze gra covery, a co innego dobrze nam wychodzi tworzyć, więc y, no ciężka sytuacja to jest w ogóle stworzyć coś swojego, ale wydaje mi się, że, że powoli, powoli dojdziemy do porozumienia i coś tam stworzymy.
Mhm.
Trzeba po prostu zaangażowania wszystkich, poświęcić dużo czasu
I czasu, prawda?
Tak, dużo czasu, tak.
i, i coś powstanie na pewno.
Tak, bo powiedzmy jeszcze, co robicie na co dzień, bo wiem, że część jest jeszcze uczniami, prawda? Jesteście uczniami.
Tak, ja z Filipem będziemy kończyć szkołę w tym roku, maturę piszemy. Yy, trzy osoby już są na studiach i jeszcze mamy najmłodszą koleżankę, która właśnie idzie do drugiej klasy liceum, z tego co pamiętam.
Mhm.
Yy, no ja jeszcze chodzę do szkoły muzycznej drugiego stopnia do Dębicy, więc na dwie szkoły też jest ciężko i jeszcze do tego próby z moim zespołem, yy, więc jest tak, czasu nie jest za dużo, ale każdą wolną chwilę staramy się poświęcać na próby, jak wszyscy się zgramy, bo to jednak ciężko jest, jeżeli każdy ma inny podział godzin i jeszcze studenci, to jeszcze jest ciężej, ale znajdujemy ten czas, żeby się spotkać nawet tak towarzysko, żeby te relacje nie zginęły.
Także tego czasu faktycznie nie jest dużo. Mhm. Dokładnie, tak. Tego oczywiście życzę i trzymam kciuki, żeby się udało, żeby ten cel zrealizować, czyli własny repertuar.
Tak.
Dokładnie. Ulubiony utwór to?
Żeby to jeden był.
No, bo Lady Pank bardzo lubimy. Mi się wydaje, tak.
Taki, który gracie na koncertach?
A, ulubiony do grania zdecydowanie Szklana Pogoda.
Mhm, do grania. Twój też, Filip?
<laughs> Nie. Mój, mój, mój nie, ale na tą chwilę nie przypomnę sobie, tak szczerze.
Czyli każdy ma jakiś inny.
Nie zastanawiałem się nad tym jakoś bardzo.
Ale tak popisowy numer to raczej taka Szklana Pogoda albo takie jakieś energiczniejsze utwory zdecydowanie bardziej lubimy grać.
I czy ten taki odbiór też słuchaczy obecnych na koncercie jest przy takich utworach?
Jest bardzo fajny odbiór, szczególnie w tym roku. Po prostu yy, też staraliśmy się jakoś tak tą swoją energię przekazać publiczności. W tym roku bardziej się to udaje niż w poprzednich latach. I spotyka się to z, z bardzo fajną reakcją ze strony publiczności. No i dużo dostaje, dostajemy komplementów odnośnie naszego grania i w ogóle tego, jak wyglądamy na scenie, więc też jakaś tam motywacja jest dzięki temu.
Czyli jest, jesteście już troszkę, można powiedzieć, rozpoznawalni tutaj na naszym terenie, tak?
Tak, tak, tak się właśnie stało, no.
I dobrze się z tym czujecie?
Tak, zdecydowanie. Mi się wydaje, że to nie ma nic w tym złego.
Hmm? Ja też tak myślę.
Czy muzyka to jest wasza pasja? Tak na co dzień? Czy jeszcze czymś tam interesujecie się?
Pewnie.
Moim zdaniem tak, jak najbardziej.
Taka główna zdecydowanie pasja to jest muzyka.
Czy właśnie z muzyką wiążecie swoją przyszłość?
Zobaczymy, co życie przyniesie, bo to jest wszystko nieprzewidywanie. Bardzo byśmy chcieli, ale zobaczymy. Będziemy robić wszystko w tym kierunku, żeby tak było.
Nie, nie wolno nic planować, no nie?
Dokładnie, nie wolno zdradzać planów.
Tak, żeby nie zapeszać.
Tak.
Yy, tak ktoś Was określił, że zespół Revolution to nie tylko muzyka, to energia, zaangażowanie i pomysł na to, jak młodzi ludzie mogą tworzyć kulturalną przestrzeń naszej gminy. Czy jest obecnie ciężko się wypromować młodym ludziom?
Tak. Tak, bardzo. Nawet
Znaleźć pasję swoją?
zdecydowanie. Tak mi się wydaje, że mało jest osób w naszym wieku, które wiedzą, czego chcą. Mi się wydaje, że to ogólnie to nie jest złe, bo jesteśmy jednak młodzi, szukamy swojej ścieżki, ale jak w tym wieku już mniej więcej wiemy, co chcemy robić, to na dobrą sprawę mamy więcej czasu, żeby się rozwinąć. Także jest to ogromny plus, że poznaliśmy się w młodym wieku.
Mhm. Tak, że łączy Was pasja.
Tak.
To jest bardzo ważne, bo faktycznie w tych czasach ciężko, żeby tak odnaleźć swoją drogę i czuć się w tym dobrze.
Tak. Tak, bardzo ciężko.
Mhm. Jakieś takie marzenia osobiste?
Czy są?
No jakieś są na pewno.
Jakieś są, no.
<laughs>
Żeby...
Czyli najpierw skończenie szkoły pewnie podejrzewam, bo ostatni rok,
Tak, maturę, żeby dobrze zdać. Zdecydowanie. Jakoś tak. Ale mi się wydaje, że to nie jest najważniejsze, ale przydałoby się dobrze napisać tą maturę, tak mi się wydaje. <laughs>
a później już co czas pokaże jakoś, prawda, jak to się ułoży.
Tak. Tak, wszystko się jakoś ułoży, liczymy na to.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Życzę Wam powodzenia oraz sukcesów w realizacji planów i do zobaczenia oczywiście na scenie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
I możecie jeszcze zaprosić widzów naszych na ten najbliższy koncert przy okazji potańcówki.
To zapraszamy na nasz koncert najbliższy, odbędzie się szóstego września, z tego co wiem, na stadionie. I co? Myślę, że będzie dobra zabawa.
No, będzie półtorej godzinki grania, potem będzie D J, będzie upu cupu i wszyscy się będą fajnie bawić.
Tak.
<laughs>
Także wszystkich zapraszamy i dzięki za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
I do zobaczenia.
Do zobaczenia.